Zaraz zwariuję, natrętne myśli, wszystko mnie drażni, prowadzi do agresji. Znów nie mogę zasnąć, mija już czwarta godzina, jedna chora myśl w głowie, cholerna amfetamina. Myślą, że lepiej mnie znają, chcą wmówić uzależnienie, nie wmówią mi coś, co nie jest, sama znam siebie najlepiej. Nie, nie jestem agresywna, lecz trochę nerwowa i czasem po prostu nie mogę się pohamować. Walcz, walcz każdego dnia, toczę walkę z samą sobą, by się nie poddać i z podniesioną głową do celu dążyć, zostawić to, co wyniszcza, złapać wiatr w żagle, odnaleźć swoją przystań. Na razie się trzymam, lecz jak długo to nie wiem. Mam mętlik w głowie i chyba nie chcę nic wiedzieć. Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Nie wiedzieć czasem lepiej, a mi bit i kartka pomaga zrozumieć siebie. Wewnętrznie skłócona ze sobą i całym światem, gdzie fałsz i chaos, a brat dla brata katem, do życia w tych czasach nieprzystosowana we współczesnym świecie, internowana. Wewnętrznie skłócona ze sobą i całym światem, gdzie fałsz i chaos, a brat dla brata katem, do życia w tych czasach nieprzystosowana we współczesnym świecie, internowana. Nie mam na nic siły, no bo dosyć mam wszystkiego, ciągle coś zapominam, nie ogarniam już niczego. Za dużo rzeczy na głowie, już po prostu nie wyrabiam, a wrogowie czekają, kiedy znów narozrabiam, kiedy będę mieć kłopoty i problemy z prawem, a ja już tego nie chcę, zdałam sobie z tego sprawę, nie chcę wracać do przeszłości i rozpamiętywać, będę toczyć walkę z życiem i w tej walce chcę wygrywać. Czuję, że powoli gasnę jak zapałka, lecz ta muzyka działa na mnie jak rozpałka. Chcę robić te rapsy, w sercu miłość do muzyki, przyjmuję słowa pochwały i konstruktywnej krytyki. Niektórzy we mnie nie wierzą i nie doceniają, ja będę robić swoje i jeszcze się przekonają, będę nad tym pracować, bo wierzę, że coś osiągnę ciężką pracą i w przyszłości im wszystkim udowodnię. Wewnętrznie skłócona ze sobą i całym światem, gdzie fałsz i chaos, a brat dla brata katem, do życia w tych czasach nieprzystosowana we współczesnym świecie, internowana. Wewnętrznie skłócona ze sobą i całym światem, gdzie fałsz i chaos, a brat dla brata katem, do życia w tych czasach nieprzystosowana we współczesnym świecie, internowana.